Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie Lucyfera. Co widzicie? Prawdopodobnie jawi się wam majestatyczna postać z rogami, czerwoną skórą i diabolicznym uśmiechem. Klasyczny obraz zła. A co, jeśli powiem wam, że to wszystko to wielkie nieporozumienie oparte na błędach tłumaczenia i bujnej wyobraźni poetów? Dziś zdejmiemy wszystkie maski i spojrzymy na prawdziwe oblicze Lucyfera. Obiecuję, że to, czego się dowiecie, pozwoli wam spojrzeć na jedną z najsłynniejszych postaci w historii z zupełnie nowej perspektywy. Dla większości z nas Lucyfer to synonim diabła, władca piekła, największy wróg ludzkości. Ten wizerunek mocno zakorzenił się w naszej kulturze dzięki książkom, filmom, a nawet kreskówkom. Przyzwyczailiśmy się postrzegać go jako źródło wszelkiego zła i pokus, ale ten obraz wcale nie pojawił się od razu. Jeśli zagłębimy się w najstarsze teksty, obraz staje się zupełnie inny. Aby zrozumieć, kim naprawdę jest Lucyfer, musimy cofnąć się w przeszłość i rozszyfrować słowa, które zmieniły wszystko. Zacznijmy więc od najważniejszego, od imienia. Lucyfer. Brzmi złowrogo, prawda? To jednak tylko kwestia naszego postrzegania, które kształtowało się przez wieki. Samo słowo pochodzi wprost z łaciny, a jeśli rozłożymy je na części, otrzymamy dwa proste człony: lux, czyli światło, i ferre, nieść. W rezultacie otrzymujemy niosący światło, czyli światłonośca. Pierwotnie w starożytnym Rzymie tym pięknym słowem nazywano gwiazdę poranną. Tak, dobrze słyszycie, mowa o planecie Wenus. Można ją dostrzec na niebie jako najjaśniejszy punkt tuż przed wschodem słońca. Pojawia się jako pierwsza, niczym zwiastun świtu, dosłownie niosąc ze sobą światło nowego dnia. Dlatego też nazwano ją światłonośną. Był to bardzo poetycki i pozytywny obraz, symbol nadziei, przebudzenia i piękna. W mitologii rzymskiej imię to kojarzono z bóstwem, synem bogini jutrzenki Aurory. W Grecji miał swój odpowiednik, Fosfora. Żadnego cienia zła, upadku, piekła czy pokusy. Była to po prostu nazwa zjawiska astronomicznego, piękna i inspirująca. W gruncie rzeczy nazywanie Wenus Lucyferem było tak samo normalne, jak nazywanie Słońca Słońcem. Jak więc to się stało, że to piękne imię stało się synonimem wszechogarniającego zła i głównego wroga ludzkości? Odpowiedź tkwi w jednej, jedynej linijce starożytnego tekstu, którą zrozumiano zupełnie inaczej, niż zamierzał autor. Skąd zatem wziął się ten związek z upadłym aniołem? Całe to nieporozumienie zaczęło się od jednej, jedynej linijki w Biblii, w Księdze Izajasza.
Ważne jest, aby zrozumieć kontekst. Prorok nie pisze o nadprzyrodzonych bitwach w niebiosach. Zwraca się do jak najbardziej ziemskiej postaci, do okrutnego i pysznego króla Babilonu, który uciskał swój lud i uważał się za bóstwo. Izajasz przepowiada temu królowi haniebny upadek. Aby opisać ten upadek jak najjaśniej, używa pięknej, poetyckiej metafory. W oryginale brzmi ona tak: Jakże spadłeś z nieba, gwiazdo poranna, synu jutrzenki. Gwiazda poranna to nazwa tej samej wschodzącej rano gwiazdy, Wenus. Prorok porównuje aroganckiego króla do najjaśniejszej gwiazdy na niebie, która, zdawałoby się, jest wieczna, a jednak spada i rozbija się o ziemię. To był potężny obraz, pokazujący, że nawet najpotężniejszy władca to tylko śmiertelnik. Problemy zaczęły się, gdy w czwartym wieku naszej ery Biblię tłumaczono na łacinę. To tłumaczenie, znane jako Wulgata, stało się podstawowe dla całego Kościoła Zachodniego na tysiąc lat. I oto tłumacz, święty Hieronim, dochodząc do tej linijki, przetłumaczył hebrajskie słowo oznaczające gwiazdę poranną, jego dokładnym łacińskim odpowiednikiem Lucyfer. On nie nadawał imienia diabłu, on po prostu użył właściwego słowa, ale z czasem pierwotny kontekst dotyczący babilońskiego króla zatarł się, a ludzie, czytając werset „Jak spadłeś z nieba, Lucyferze”, zaczęli widzieć w tym nie metaforę, lecz bezpośredni opis upadku anioła, którego imię brzmiało Lucyfer. Jeden błąd w tłumaczeniu, a ziarno nowego mitu zostało zasiane. Ale to dopiero początek. Sam błąd w tłumaczeniu to zaledwie ułamek całości. Mógłby pozostać jedynie niezauważonym przypisem dla teologów, jednak wtedy do akcji wkroczyła potężna siła sztuki, a dokładniej literatury. To właśnie pisarze i poeci wzięli to mgliste wyobrażenie o upadłym Lucyferze i przekształcili je w ten wyrazisty i charyzmatyczny obraz, który znamy. Pierwszym, który naprawdę namalował Lucyfera dla szerszej publiczności, był włoski poeta Dante Alighieri w swojej boskiej komedii w czternastym wieku. Stworzył on najbardziej szczegółowy i przerażający opis piekła w historii literatury. W samym sercu tego piekła, w lodowym jeziorze, umieścił gigantycznego, trójgłowego Lucyfera, zamrożonego w lodzie.
To nie był biblijny obraz, to była czysta fantazja Dantego. Ale jego poemat stał się tak popularny, że dla milionów ludzi to właśnie ten obraz stał się kanonicznym przedstawieniem diabła. Kilka wieków później, w siedemnastym wieku, angielski poeta John Milton w swoim epickim poemacie Raj Utracony poszedł o krok dalej. Jeśli Dante dał Lucyferowi ciało, to Milton nadał mu duszę i charakter. Jego Lucyfer to postać tragiczna, piękny i dumny archanioł, który zbuntował się przeciwko Bogu nie z czystego zła, lecz z powodu pychy i pragnienia wolności. To właśnie Milton podarował mu słynne zdanie: lepiej panować w piekle, niż służyć w niebie. Ten obraz okazał się na tyle pociągający i złożony, że ostatecznie ugruntował status Lucyfera jako charyzmatycznego antybohatera i głównego buntownika w historii. W ten sposób nasz współczesny Lucyfer to nie tyle postać biblijna, ile bohater literacki, stworzony przez geniusz Dantego i Miltona. Oto ten kluczowy moment. Lucyfer, jakiego znamy, wcale nie jest postacią biblijną w swoim pierwotnym kształcie. To rezultat wieków tłumaczeń, interpretacji i, co najważniejsze, literackiej fikcji. Samo imię, oznaczające niosący światło, które w Biblii było metaforą ziemskiej pychy króla Babilonu, zostało wyrwane z kontekstu. Początkowo błędnie uznano je za imię własne upadłego anioła, a potem pisarze i poeci, tacy jak Dante czy Milton, nadali mu charakter, historię i tę mroczną charyzmę, którą znamy. W istocie, popularny wizerunek Lucyfera to jedna z najbardziej udanych postaci literackich w historii, która z czasem zaczęła być postrzegana jako autentyczna figura religijna. Jego historia jest jaskrawym przykładem tego, jak jedno słowo, jedna metafora może całkowicie zmienić swoje znaczenie i stworzyć zupełnie nowy mit, który przetrwał tysiąclecia. Prawdziwe oblicze Lucyfera to zatem nie oblicze diabła. To raczej rezultat błędu językowego i bogatego dziedzictwa kulturowego, które przekształciło obraz gwiazdy porannej w symbol uniwersalnego zła. Dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego i ten film wywrócił wasze dotychczasowe postrzeganie Lucyfera, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych odkryć. A jak myślicie, jakie jeszcze historyczne postacie lub pojęcia są przez nas dziś całkowicie błędnie postrzegane? Napiszcie swoje pomysły w komentarzach, z chęcią je przeczytamy.